Cześć, witajcie w nowym odcinku z gry Spyro na moim kanale. Czy jak ja zrobię... Nie, to tak nie działa, jeju, ale oberwałem. E, śnieżne grzbiety, to było w poprzednim odcinku, w sumie dosyć dawno tego w ogóle nie nagrywałem. Tu jest jeszcze gościu, chodź tu, chodź tu, gdzie on biega? Gdzie on poszedł? Czekajcie, tutaj, ej, on tak dookoła bez jaj. To jest, ale jazda. Chodź, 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 chodź. Na czym się podpalało? Na, na prawym, okej, B. W sensie B. Naprawdę nie nagrywałem tego z dobrej jeju, z dwa tygodnie. Poprzednie odcinki, które widzieliście, masz. Poprzednie odcinki były nagrane troszeczkę wcześniej, bo też miałem w maju delikatną przerwę, w sensie odcinki się pokazywały, bo były nagrane, ale miałem przerwę, bo miałem troszeczkę wakacji. Tu jest kolejny smok, to, to mi przepuśćcie, tam nie chcę iść, tam pójdę potem. Dlaczego, te, co te strzałki tu robią? W każdym razie, jest i smok i są górskie coś tam. Zantor uratowany, możecie oczywiście zostawić łapę, wejść na inne serie.
Kiedy zauważysz takie strzałki, zacznij szarżować w ich kierunku, by uruchomić turbonapęd.
Okej.
Turbonapęd? Wspaniale! Śmiało, wypróbuj to!
Dobra, y, możemy, w sensie możemy wypróbować ten cały jego turbo, turbo super cudowny. To był turbo napęd. Okidoki. Tylko że i tak jednego gościa nie załatwiłem. Ale to potem. Strzałki strzałkami, górskie pieczary, zapraszam bardzo. Możliwe, że na sto procent, ja się postaram na sto procent z- zrobić oczywiście. Jeśli macie konto na YouTubach, możecie sobie założyć konto, zasubskrybować kanał, wtedy też można komentować, lajkować, dawać łapy w dół. Wszystko jakby te wszystkie opcje się odblokowują, także mega polecam. <clears throat> Mega polec-, po, po, polecam. A ja za chwilę się biorę za nagrywanie Plants versus. Zombies Heroes, bo mam chyba, czekajcie, ile? Praktycznie trzy tysiące monet z reklam, także jest spoko temat. Kupimy znowu jakieś postacie, także też, też mega was zapraszam. Ta seria się w miarę spoko ogląda, także jest na plus. To jest jakiś błąd, czasem robi takie wielkie kółko, a czasem normalnie najzwyklejsze, także, także ja nie wiem, na czym to polega. O jeez! Ja mam teorię polegającą na tym, że jak typów podpalimy tutaj od tyłu, to już będzie spoko. Aha, a ci strzelają jakimiś wirami, te wiry się rozbijają potem o mury. To luzik. Jest mapa, kurczę, tylko patrzcie jak... O ty panie, patrz co to jest. No nie, jak, jak jego miałem pokonać? E, sprawa z pająkami się wyjaśniła. Otóż pająki można załatwić w ten sposób, że jest jakaś rampa, która nas rozpędzi i potem w te pająki trzeba przywalić i one wtedy się <clears throat> jakby Likwidują, giną, one są ognioodporne, także w żaden sposób w tym momencie chyba ich nie załatwię. Chyba że można się rozpędzić, chyba że się można rozpędzić i tak ich też załatwić, ale to na razie nie będziemy kombinować. Ja bym proponował po prostu iść dalej i też uważać na tych agentów i prezesów, którzy są tutaj i postaramy się w stu procentach oczywiście to standardowo zaliczyć. Co to jest? Wiadomo. Dobra, zrobione. <clears throat> Jeju, czy ja jeszcze zostałem? O ty panie, kurcze, nie tędy. Jeju, ej, spoko jest temat. W ostatniej <laughs> chwili gościa załatwiłem, jak już rzucał tym. Tu jest jakiś, nie wiem, jakiś można niby etap przejścia, że to tak dookoła mówili w poradniku, w którym czytałem też o tych pająkach, ale Jeziu, ale jazda! Gdzie on jest? Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? What ty? Uzdążyłem. Ej, ale tam było ciężko, w sensie nie... Jest i smok, proszę bardzo. Pierwszy. Z dwóch czy z trzech, bo już nawet zapomniałem. Ale duży.
Błagam, rozpraw się z tymi zielonymi druidami. Przestawiają wszystko, co mają w zasięgu wzroku.
Aha, rozumiem. <laughs> Tutaj o tych mówisz do mnie. E, dobra, ale zanim to, stary, to ja tylko ogarnę jeden temat. Czy tu właśnie czasem nie ma jakiejś opcji gdzieś dolecieć, bo tu właśnie widzę, że na sto procent byłoby trzeba to tak zrobić i tu potem wrócić. Także zróbmy to o w ten sposób. Tak jest, bo potem tu nie będę wracał. To jest raczej totalnie bez sensu, żeby potem tu wracać i się cofać. Także trzeba ogarniać temat już teraz. Czekaj, ustaw się Spyro, ustaw się prawidłowo. Tak jest. I teraz jest temat tego typu, że wystarczy tylko i wyłącznie chyba wejść do góry i to kompletnie nic, a niczego, nie, w sensie nic nie zmienia, no w sensie wyskoczę szybciutko, już jestem. Tylko teraz trzeba to dobrze ogarnąć, on to przesuwa i tu nie ma jakby... Tutaj dolecimy do niego, przynajmniej taki, taką mam teorię, jak tu będzie troszeczkę niżej. O właśnie, w ten sposób. Cześć! A teraz to już nie mam pojęcia, jak dolecimy, ale oni się jakoś spotykają, tu jest jeden logiczny punkt. Aha, ten się już przestał ruszać. Dobra, w którym momencie? Cześć. No mam cię podpalić, tak jest. Za trzecim razem dopiero mi się udało, pokazałem dwa, powiedziałem trzy. Za trzecim razem z prawej strony to musicie robić. Innej opcji nie widzę, bo tak środkiem to on nie chce kompletnie doskakiwać. Czy ja w tą stronę mogę gdzieś jeszcze się przedostać dodatkowego? Kompletnie nie. Cyk. Cyk. Tak jest. Pokażcie ile. A jeden na trzy smoki są dopiero. Tutaj cokolwiek jak się wskoczy? Nie, bo myślałem, że się coś aktywuje, ale to jest tylko i wyłącznie tak bardziej dla ozdoby.
Yy. Co to znaczy? Dlaczego one tu są we trzy? A tu może, że to tam do tej jaskini skoczyć. Okej. W sensie, to ja nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to na pewno jest tak, czy, czy niekoniecznie. What ty... Jeju, ale się zestresowałem. No i to ja wiem, że tutaj przeskoczyć, ale jeszcze zanim to, to zróbmy tą jaskinię faktycznie, bo tak podejrzewam, że całkiem możliwe, że to tutaj też coś będzie. Okej. Jej, dobra. To był dobry pomysł, dobry deal. Ej, i gdyby ich tam nie było, do domu tu jest przejście w ogóle, powrót, dobra. Gdyby ich tam nie było, to ja bym nie wiedział.
Spróbuj połączyć turbonapęd ze skokiem i szybowaniem, by porządnie zbadać górskie pieczary.
O jeez, stary, to już jest troszkę hit dla mnie. Jak ja mam połączyć te wszystkie rzeczy? Dla mnie skok to już jest zaawansowana opcja. Tutaj jestem aby na sto procent nawet pewny, ale on chce turbonapęd, czyli mówi tutaj o tym, żeby użyć turbonapędu, czyli tylko i wyłącznie wtedy, kiedy... Tylko i wyłącznie wtedy, gdy mamy te strzałki. Innej opcji nie ma, także nie ma tak, że sobie mogę w każdej chwili skakać, tak mi się wydaje. W sensie, że to... What ty? Że to rozpędzenie coś będzie dawać. Rozumiecie, o co mi chodzi. Proszę bardzo. Ajax. Był taki, czy jest nadal taki jakiś płyn, nie wiem.
Nie znoszę tych robali. Gdy będę duży jak ty, całkiem je wytępię. Tymczasem pamiętaj, z turbonapędem jesteś niezniszczalny.
No, a tu jest turbonapęd i wy chcecie, żebym ja tu tak zawracał. O, to jest dla mnie hit. Wiecie co, no możemy spróbować. Osobiście nie wiem. Osobiście uważam, że to może być zaawansowanie trudne. Boom! Ucieczka! Jezu złoty. No akurat trzeba jakby trafić, żeby ten pająk był w miejscu, w którym ja chcę. Innej opcji nie ma, tylko że to jest ciężkie tak wybrać ten zakręt. Proszę bardzo, zaliczyłem go. W sensie trafiłem i to na farcie. Ale jest jeszcze jeden. Tak czy nie? Tu przecisnę turbonapędem i jest jeszcze jeden, czy nie ma? Jest! Ucieczka! Hopla! Ha, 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 ha. Dobra, spróbujmy to. Spróbujmy to w takim razie jeszcze raz tutaj. Chyba że sobie to zostawimy, ale no mam tu zapis, więc możemy to zrobić teraz, jak już tu jesteśmy, to, to jest dobry temat. Że jak mnie zabije, to przynajmniej autozapis mnie zostawi tutaj w miarę bliziutko, także...
Ojej, stop. No i w końcu, nareszcie, jeju, po dwóch czy trzech próbach z tymi wszystkimi pająkami. Nareszcie, załatwiona ekipa, totalnie, tu jest jeszcze jakiś jeden pojedynczy ostatni się uchował do zebrania. Możemy iść, ej, tutaj też. Dobra. Jeju, bo bym potem chodził i szukał dwóch diamentów, jak jakiś... Znowu pamiętacie, nie wiem, była taka akcja ze zbieraniem, a tutaj jest jeszcze przejście. Stop, moment, bo to ważne rzeczy się dzieją. Nie wierzę! Ej, a on tutaj skąd? Przepraszam ja bardzo. Jak ja go niby mam załatwić? Okej. No ale turbonapęd nie działa przecież ze skokiem, no jeez. A spróbujmy. W sensie, czy ja mogę skoczyć na turbonapędzie? Turbonapędzie. Czyli, że tutaj by chcieli. Tu? No, ale to ja nie wiem, jak wy to chcecie zrobić. Ha, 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 ha. Ty, dziadu. Dobra. To teraz szybciutko, bum, masz. <laughs> Okej. Znowu szybciutko, hop. Dobra, ta, ta... Chodź, tu jeszcze raz, jeszcze raz całusa poproszę. Ja teraz te pająki przynajmniej zatłukę. No i to jest lepszy temat. Ja bym chciał jedną rzecz. Arachnofobia, górskie pieczary, pokonaj pancerne pająki. Ja bym chciał jedną rzecz zaznaczyć, że gdybyśmy tutaj poszli do tej księżniczki, to czysto teoretycznie, czy do tej wróżki, to czysto teoretycznie nie musisz mnie już całować. Eee, przecież bym mógł chyba nawet te wszystkie pająki dogonić. Możecie sobie tak to próbować, jeśli gracie w tą grę, także spoko. Eee, nie mam jeszcze dwóch jajek i to jest przerażający temat, bo to... Ale ich nawet nie widziałem i to jest... Czekajcie, a tu jest jeszcze jakiś stop. To jest tak, żebym ja się nie pogubił w tym, gdzie mniej więcej podróżuję i chodzę, gdzie łażę. Tutaj jest ten e, napęd. Tu, tu byliśmy, tu nie byliśmy. Aha, on chce ode mnie jeszcze jedną rzecz. Żebym ja połączył turbonapęd. Ten poziom jest przerażający. Ej, uratowały mnie, ale jazda. Dziękuję.
O ty w życiu widzieliście to? To był hit. One są od tego, żeby mi uratować tyłek. Dziękuję. Super. Nie chcę do domu. Ja bardziej myślałem, że tutaj to może nie do tej jaskini. Ale skok był dobry. Aż się posrałem. Nieprawda. Dobra, mapy troszeczkę nie czytam, ale fajnie, że one są, że one są od jakby takiego ratowania. W sensie nie tak jakby jak takiego ratowania, tylko od ratowania mi dupy tak totalnie. Jeszcze jeden skok. Tutaj w tą stronę byśmy mogli się tak kulnąć. Potem tam pójdziemy dalej, będziemy kombinować, tylko musimy dokładnie mniej więcej obrać kierunek, cel, pal, tu. Hoplo! Ty, dobra, <laughs> przyrył w tą skałę. Cześć! Ej, co dalej? Hop. Szczerze, aha, nie, nie, moment, to tutaj jest. Szczerze to się pogubiłem przez chwilę. I teraz jakimś cudem, tylko wy mi wytłumaczcie, nie ma tu przejścia tak troszeczkę inaczej jakąś górą, żebym mógł sobie... Nie ma, to jak ja mam skoczyć tam i liczyć na to, że te wróżki mnie uratują? To nie jest zabawowe, ale one tu są. Uratujcie! Zanieście gdzieś w takie miejsce, w którym... O, ty, dobrze. Okej. To teraz tak, jedna grota jest, to jest ta grota do domu. Tam nic więcej nie ma, tutaj zaliczyłem i chyba jeszcze tam na tą trawę można tak daleko mega skoczyć, ale... <clears throat> No możemy spróbować. Szczerze troszkę w to wątpię, ale jakby spoko. Okej. <clears throat> Ratujcie. Tu trzeba szybowanie odpalić. Jakoś w powietrzu, tylko nie wiem jak się odpala szybowanie, jakoś się odpala. O, widzicie? Nie, stop. Aha, uratujcie mnie jeszcze raz. Chodźcie, chodźcie, bo ja wiem, że to zepsułem. W najwyższym momencie byłoby trzeba, bo jak ja to puszczę, to wtedy się wszystko psuje. Dojdę! Jest, jeju, jaki fuks. Kompletny. Ty, baran, chodź tu. <laughs> To jest hit. Dobra, tylko ja mam nadzieję, że jeszcze jest jakaś opcja, żeby wrócić. O, o damn. Nie, nie chcę się topić. Jeziu, przecież ja go tak nie dopadnę.
Mamy jajko? Mamy. Luz. To jest najtrudniejszy poziom, w jaki w tej grze grałem. Naprawdę. Już pomijając te... A ty, co to było przez chwilę? Yy, okidoki. Przepraszam bardzo, ja jestem gdzie tu na tej takiej odosobnionej troszeczkę wyspie. Tu nic więcej nie ma. Te wszystkie takie pomniejsze zrobiłem. Teraz jakimś cudem, jakimś prawem byłoby trzeba się dostać prawy dół, prawy dół totalnie na mapie, jeśli widzicie. To właśnie jakoś trzeba się do niego dostać, tylko że w tym momencie ja bym prosił te wszystkie, o właśnie, te wróżki, żeby mnie odniosły tam, gdzie powinny. Dziękuję bardzo, super. Już mi nie jest potrzebna ta szybka, to turbo doładowanie, którym mnie tu zaskoczyliście w tym poziomie, ale by mi się, ja bym chciał jeszcze tu dalej, w sensie. Tam. Ja mam nadzieję, że ktoś gdzieś od jajka jest. Pyk. Nie wiem, czy słyszycie, ale jest mega temat, po prostu za oknem taką ilość baranów tam na łące dalej, dalej i je tu słychać. Ja nie wiem, czy mikrofon je zbiera, ale myślę, że nie. To jest jakiś hit, te barany. Yy, co wy mi tu chcecie dać? I chcecie mi powiedzieć, że ja już tu nie mogę? Ale jazda, ale mogę tutaj. I to było proste. Aha, to, to jest w ten sposób? Nie, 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 nie. Ej, słyszę gdzieś typa. Tu. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, to zaraz. Tylko tu jakieś punkciki, wszystko. A czy ja mam wszystkie smoki? Dobra, smoki są. Ile mi brakuje? trzydzieści pięć diamentów. To też jest do ogarnięcia. Jeśli gdzieś czegoś nie pominąłem, to luzik. Cześć! Chodź tu. Chodź tu! No nie wierzę trochę. Ty gdzie on mnie, jakby w który... Gdzie on mnie zagoni? To mnie, to mnie bawi. Chodź tu, jeszcze trochę. Tu zaraz był dobry temat. Zaraz po tym skoku. Jest, ale dorwałem go nawet bez podpalania. Okej, czyli mamy wszystkie jajka, brakuje dwadzieścia cztery diamenty. dwadzieścia cztery sztuki. Proszę, powiedzcie, że gdzieś to tutaj będzie, że nie pominąłem jakoś ewidentnie diamentów w którymś miejscu. Ale trochę mi to śmierdzi. Pokażcie, dwa, to jest ewidentnie za mało.
Jest! pięćset! Mamy ukończony w stu procentach. Dziękuję bardzo. Wystarczy wrócić do domu. Ej, trochę się już bałem, że to nie będzie wystarczająca ilość tych diamentów. Dobra, teraz do chaty. Do chaty to jest prosty temat. Taką mam teorię. Yy... Przelecę sobie tędy i mam nadzieję, że te wróżki ogarną temat. Dziękuję bardzo. Dzięki, zaprowadzą mnie tutaj i do chaty jest mega prosty temat, bo do chaty jest w ten sposób. Dziękuję, w prawo. No to w tym momencie możecie zostawić za ten super udany poziom, w sensie mega trudny, ale się udało, łapy oczywiście w górę, zasubskrybować kanał, powiedzieć swoim znajomym o moim kanale, może ktoś dołączy do grona widzów. W komentarzach oczywiście możecie proponować gry, w które byśmy mogli tutaj zagrać. I teraz to tyle. Trzymajcie się. Kolejny odcinek, kolejny poziom. Cześć!